Słuchajcie, cześć. Przed chwileczką zakończyłem kolejną rozmowę z firmą Play, która tym razem już była bardzo burzliwa do tego stopnia, że zacząłem nawet używać słów powszechnie uznawanych za wulgaryzmy. Ale <laughs> nawet tak spokojny człowiek jak ja, no po prostu traci nerwy. W dziewiętnastym roku zawarłem umowę z Playem, między innymi na świadczenie tak zwanej usługi telewizyjnej. Taką mieli usługę, chyba mają dalej. W każdym razie zawarłem taką umowę. W punkcie, w którym zajmowa-, tą umowę podpisywałem, w poznańskiej, poznańskiej Avenidzie jest taki punkt Play, którego zresztą nie pole-, ten nie polecam, fatalna obsługa. Więc yy, zawarłem tam tą umowę, no i byłem trochę zdziwiony, że pan powiedział, że to urządzenie, modem do obsługi tej telewizji otrzymam kurierem do domu. Pomyślałem, że pewnie urządzenie jest w miarę drogie i w ten sposób Play chce się zabezpieczyć, że y, faktycznie osoba, mimo że się legitymuje dowodem osobistym, faktycznie mieszka gdzie mieszka i że tego modemu im nie ukradnie. Kiedy jednak po trzech dniach modem nie dotarł, no więc przyjechałem do punktu. Pan kierownik, tak przynajmniej twierdził, że jest kierownikiem tego punktu, złożył stosowną reklamację i poinformowano mnie, że za trzy dni ten modem dostanę. Niestety po kolejnych trzech dniach modemu nie dostałem, jak również nie, nikt do mnie nie zadzwonił, na przykład z typu: proszę pana, bardzo pana przepraszamy, mamy chwilowe problemy z modemami, w związku z powyższym uważamy, że umowa owa jest już nieaktualna, skoro nie może pan z niej korzystać. Jest takie określenie, ono dotyczy związków małżeńskich, ale jest takie określenie non consumatum, co oznacza małżeństwo nie zostało skonsumowane. Mówiąc krótko, facet nie bzyknął żony. Ja też mam non consumatum z Playem, ponieważ nie dali mi urządzenia, czyli nie mogłem skonsumować tej umowy. Tymczasem ja prawie od dwóch lat dostaję we, we fakturze informację, najpierw było to chyba dwadzieścia pięć złotych, obciążenia za to, że oglądam telewizję, której nie oglądam.
Dzwoniłem, panie, przyjmowałem multum tych reklamacji, chodziłem do punktów, pisali, opisywali całą sytuację i nie mogę się doczekać. Za każdym razem dostaję informację, że oczywiście mogę zrezygnować, tylko muszę wypowiedzieć umowę. Ale ja się pytam, dlaczego ja mam wypowiadać umowę, która de facto nie została zawarta, bo nie została wykonana? Proste. Ale niestety nie dla pracowników Playa. Dzisiaj już tak się wkurzyłem, że zadzwoniłem i powiedziałem pani grzecznie przy fakturach, żeby zaznaczyła, że po pierwsze mają rozwiązać tą umowę i to z własnej winy, nie z mojej winy, że ja nie chcę, tylko że oni mają rozwiązać. To pani je przyłączyła do pana. Słuchajcie, ten pan, który twierdził, że ma jakieś tam wykształcenie, obsługuje program komputerowy, w którym on nic nie może napisać. Nie może na przykład napisać, że ja, Marek Obtułowicz, nie zapłacę faktury, dopóki państwo nie wyjaśnicie kwestii problemów. Mam do zapłaty czterysta parę złotych, po dwadzieścia pięć złotych co miesiąc za telewizję, której nie, nie posiadam, nie korzystam. Prawie dwa i pół roku, no to jest, znaczy mogę nie płacić tej faktury i jeszcze Play musi mi oddać nadwyżkę. Ale pan tego nie może napisać, bo pan w systemie może postawić tylko kropki. To ja się pytam, dlaczego Play nie szanuje swoich pieniędzy i nie przyjmie na przykład yy, yy, osób z niepełnym podstawowym wykształceniem? Przecież one też będą umiały naciskać palcem w systemie i stawiać kropki, a będą o wiele tańsi. To mój pomysł dla Playa. Mam nadzieję, że Play yy, da mi odpowiednią gratyfikację finansową za to, że dałem im tak dobry pomysł, jak oszczędzać pieniądze. Osoba z niepełnym yy, podstawowym wykształceniem pewnie weźmie dwa tysiące, a osoba z wyższym wykształceniem weźmie trzy. Bardzo proszę o gratyfikację. No więc słuchajcie, Nie zapłacę tego rachunku. Niech mnie Play odda y, do sądu. W sądzie oczywiście odwołam się, bo to będzie tak zwany nakaz płatniczy, więc ja się od nakazu odwołam. I w ten czas niech pan radca prawny reprezentujący Play przyjdzie do sądu i wytłumaczy, jak to się dzieje, że Play okrada klienta w żywe oczy. I problem polega tylko na tym, że w tej chwili no, będę musiał zrezygnować z Playa. No i chyba siłą rzeczy podpiszę umowę w Anglii albo w Niemczech, no bo po prostu polskie firmy, nawet jeżeli mają w nazwie Orange, Play, T-Mobile, to nie są firmy działające w standardach zachodnich. Są to polskie odpowiedniki, które wiedzą, że jedyne co dobrze im wychodzi, to mówiąc po chamsku, dymanie i okradanie klientów. Szacunku dla klienta nie ma żadnego.